Cześć, witam Was w dzisiejszym filmie. Przed chwilą się widzieliśmy w filmie o moim haulu rossmannowym, co kupiłam na promocji. A teraz widzimy się w filmie, gdzie będziemy testować nowości Rossmanna. Zrobimy makijaż tylko rzeczami z Rossmanna i po prostu w międzyczasie coś Wam polecę i przetestujemy też nowości, których jeszcze wcześniej nie testowałam. Także mam tutaj kilka takich gagatków, także zapraszam Was na dzisiejszy film. Przejdźmy do bazy i mamy tutaj Bielendę Makeup Academy Pearl Beige. Nawilżająca baza wyrównująca koloryt. Kiedyś miałam właśnie rozświetlającą, była rewelacyjna, także stwierdziłam, że do niej wracam, bo nie dość, że jest fajna, tania. I chyba ją za szybko pochwaliłam, bo właśnie nie mogę nacisnąć. Albo po prostu nie umiem tego używać. Tak. Ta baza jest ultra przyjemna. W szczególności jak się malujemy rano, bo ma taki delikatnie, wiecie, odświeżający efekt. Daje taki delikatnie <laughs> odświeżający efekt. I jest lepka, podkład się do niej klei przecudownie. No i jest po prostu tania. I ta baza kosztowała 29,99. Oczywiście wszystkie ceny będą w tej normalnej cenie, także od tego sobie odejmijcie 55%. Tak, chciałam powiedzieć 55 zł. Chciałabym. Następnie przejdźmy do podkładu. Podkład marki Maybelline Super Stay to jest nowa formuła 06 Fresh Beige. I wcześniej ten podkład się pojawiał u mnie, ja go bardzo, bardzo polecam. Z tej starej wersji, nie testowałam jeszcze tej nowej, ale miałam go wcześniej w odcieniu 05, który jest dosyć mocno różowy, a ten, jak już wcześniej zauważyliśmy w poprzednim filmie, ten jest bardziej w ciepłym odcieniu i oczywiście jest, wiecie, taki cieplejszy. No. Gąbeczka z Wibo, nowa. Też nie wiem, czy to nie jest jakaś nowa formuła, bo to jest ekstra soft dopisane i jakaś taka, wiecie, miękka, fajna jest ta gąbeczka. Może dlatego, że po prostu nowa. Ale nałóżmy w takim bądź razie podkład. Więc od razu jakoś tak się fajniej maluje, jak ma się nową gąbeczkę, nowe kosmetyki. Jakoś tak od razu człowiekowi lepiej idzie. Jeżeli chodzi jeszcze o tą promocję, to nie miałam jakiegoś takiego, wiecie, stricte planu, co chcę kupić. Po prostu <laughs> wpadłam tam, zobaczyłam, co jest nowego, jakieś fajne nowości. No i ten podkład, bo zobaczyłam, że jest inny kolor, który mnie akurat interesował. I to po prostu wrzuciłam do koszyka i normalnie zrobiłam zakupy chyba, nie wiem, w 15 minut. Także szybko mi to poszło.
Aż się pomyliłam przy wyborze paletek. Jest przepiękne krycie. Okej, tak to wygląda. Wydaje mi się, że naprawdę całkiem ładnie. Ja się przynajmniej dobrze w nim czuję. Też jest o tyle fajne, że jest przepięknie matujący, fajnie się trzyma, ale wiecie, nie czujecie go na twarzy. Nie ma takiego efektu ściągnięcia, maski. Po prostu wygląda to fajnie. Jak jeszcze dołożycie jakiegoś rozświetlacza, coś tam, albo bazę rozświetlającą, to to wygląda tak, wiecie, nawet trochę powiedziałabym, że zdrowo. Przejdźmy teraz do korektora. Korektor marki Lovely No More Dark Circles Full Coverage Concealer. I mam kolor 1, jeszcze go nie otwierałam, sama jestem ciekawa, jak on tu wygląda. Mamy taki aplikatorek języczkowy. Uuu, ładny kolorek, jaśniusieńki. Wydaje się być taki bardzo, bardzo gęsty. A to fajnie, lubię gęste korektory. Na przykład z Maca Pro Longwear korektor jest też taki gęstawy. Jest po prostu super. Także jak widzę tańszą markę. Słyszeliście to? No, Mac to nie jest, nie? Kupiłam też z Lovely małe gąbeczki do makijażu. I już Wam pokażę, jaka jest różnica między suchą a mokrą, jeżeli mi nie wypadną. Tak to wygląda. No widać różnicę i naprawdę ta gąbeczka wydaje się być mięciutka. Jeszcze nigdy nie używam takich małych gąbeczek, wiecie, do makijażu. Także to będzie mój pierwszy raz. O, już mi się podoba. Jak tutaj fajnie można sobie podjechać do kącika. I naprawdę jest bardzo przyjemna, jest bardzo delikatniutka. A fajnie wtłacza ten korektor i w ogóle ten korektor. Wow, chyba się cofnę i jak jeszcze będą, to chyba sobie jeszcze jeden dokupię. Wow, naprawdę. Co prawda dla osób takich bardzo jasnych, które potrzebują super jasnego korektora, to to nie będzie fajne. Bo jak widzicie, on nawet nie jest za bardzo <laughs> jaśniejszy od podkładu, a ten podkład też nie jest taki jakiś super jasny. Także to może być jedyny minus, ale jak wprowadzą kolor 0 na przykład, no to to będzie rewelka. I w połączeniu z tą gąbeczką, no powiem Wam, naprawdę miło. Korektor też zastyga. Moim zdaniem dużo fajniej kryje od korektora tego poprzedniego, tego wiecie, a la Tarte. Teraz sięgnę po puder. Eveline Matte My Day Peach Loose Powder. Kiedyś już go testowałam. Naprawdę super się sprawdzał. Przypudrowałam sobie tylko okolice pod oczami, żeby Wam pokazać kolejny produkt. I to jest Eveline Contour Stick. Nie wiem, czy one są dalej dostępne w Rossmannie, czy nie, bo ich dawno nie widziałam.
Ale są naprawdę fajne. Jak widzicie, zazwyczaj sobie konturuję po prostu same policzki właśnie tym stickiem. Ale jak widzicie, bardzo szybko można ten produkt rozetrzeć i się robi taki naprawdę <laughs> fajny, gładziutki. Jak widzicie, ten podkład bardzo delikatniutko mi się tylko odłożył, a zazwyczaj mam taki, wiecie, tik, że marszczę czoło i mi się ten podkład super szybko odkłada. Także naprawdę też jest właśnie fajny, bo zastyga też sam. Dla fanów takich podkładów to jest naprawdę coś cudownego. Powiem wam, że ten puder trochę mi się kojarzy z pudrem z Fenty, tylko że po prostu z kolorem. Ale też daje taki efekt delikatnego blura i jest fajnie matujący i ten mat się naprawdę fajnie długo trzyma, a zarazem nie jest taki strasznie płaski. Także tak mi się kojarzy. Kolejny bronzer, jaki bym wam chciała polecić z całego serca. Beach Cruiser z Wibo. O nim było dosyć głośno na poprzedniej promocji. Ja mam kolor 02 Cafe Cream. Jest po prostu cudowny i ma idealny kolor. Od razu 10 kg chudziej. Puder idealnie też się nadaje do bakingu w ogóle. Delikatnie odetnę same policzki. Przejdźmy do brwi, czyli pomada z Wibo oczywiście. Nad nią nie trzeba się za długo, wiecie, rozwodzić. Po prostu jest super, wszyscy chyba to wiedzą. Każdy, kto używa pomady, już jej na pewno używał. Także Ameryki nie odkryłam, także zrobię brwi i do was wracam. Jak widać, do Insta brwi to jest produkt idealny. No bardziej wolę Anastazję, no ale tutaj też mamy bardzo dużą różnicę cenową. Użyję teraz z powrotem tego korektora, żeby sobie te brwi doczyścić. No i żeby były takie bardziej instagramowe. Okej, trochę są doczyszczone. Wydaje mi się, że naprawdę fajnie to wygląda, no tak jak mówię, na Instagrama. I oczywiście mój totalny ulubieniec, czyli maskara do brwi z Eveline. I to jest po prostu sztos sztosu. Jakbym miała wybrać jeden, jedyny produkt do brwi, który mogłabym używać, to by to było normalnie to. I mamy teraz najciekawszą część tego programu, czyli nową paletkę Wibo. Karoliny Wójcik Viva a Viva, My Choose Wibo. Przez przypadek wzięłam właśnie tą wersję. Chciałam tą drugą, bardziej kolorową, żeby zrobić jakiś taki fajniejszy, wiecie, szalony makijaż, ale tak się podjarałam, że ona w ogóle była na półce, że wzięłam tą. Ale nie ma tego <laughs> złego, co by na dobre nie wyszło, bo są tutaj dwa cienie, które mnie interesowały. I dodatkowo wzięłam sobie także z Wibo Wibo Mood Sparkling Eyeshadow w kolorze numer 2. Zobaczmy może najpierw ten Sparkling One, bo mnie bardzo zaintrygował. Bądź piękny, bądź piękny.
No jest dosyć mokry, z tego co widzę, się dosyć mocno zbiera, ale odbija. O Boże, patrzę tutaj w lusterko, ale tutaj widzę, że w podglądzie też tak samo wygląda. Wow! Pięknie się świeci! Tak wygląda ta sama paletka. Mamy czarne, piękne opakowanko z wypukłymi napisami w kolorze różowym. W środku mamy lustereczko, które jest na całej powierzchni, co mi się strasznie podoba, bo to jest taka paletka na wyjazd, wiecie, i mamy duże lusterko. Nie musimy brać kolejnych 5. Mamy tutaj zdjęcie właśnie Viva Avivy, jako tą taką, wiecie, zakładeczkę. I same cienie przedstawiają się następująco, czyli taka typowa klasyka. Mamy tutaj błyski, mamy tutaj fiolety i żółcie, które mi się bardzo podobają. Sprawdźmy te błyszczące. No wiecie, jak są takie jak rozświetlacze, to mogą być niezłe. Chociaż takie bardzo suche są. Jezu, to przepraszam, muszę zasłonić, żeby się nie rzucało w oczy. Takie bardzo suche są. O, ludzie, są bardzo mocno pudrowe. Bardzo, bardzo suche. Nawet słychać to, jak nabieram te cienie. Tak wyglądają. Zacznijmy. <laughs> Generalnie planu totalnie nie mam, co by tutaj namalować, także idźmy na żywioł i po prostu spróbuję użyć jak najwięcej kolorów z tej paletki. Nałożę ten korektor jako bazę. Nie mam żadnej fajnej bazy z Rossmanna, także nie będę na siłę szukać. Jedyne, co mi tutaj brakuje, to cienia takiego typowo, wiecie, jasnego, białego wręcz. No ale poradzimy sobie też i bez tego. Przejdźmy zatem do większego pędzelka i do tego jaśniusieńkiego, neutralnego brązu, który bardzo mocno się sypie. I rozprowadźmy go na załamaniu, gdzie by indziej. Na mały pędzelek nabieram ten pomarańczowy i polecę z nim od wewnętrznego kącika. Jakoś tak od dupy strony dzisiaj będziemy robić ten makijaż. No, wygląda całkiem ładnie. I nałożę teraz ten najciemniejszy brązik w kąciku. Nałożę teraz ten żółty, przepiękny, żółciutki cień. Bardzo mocno się sypie, trzeba mocno otrzepywać.
I nałożę go w kąciku. No, znowu jak go otrzepię, to nic się nie nakłada. Uuu, jaki piękny! Taka trochę musztardka. I lecę z nim tak też trochę nad załamanie. A, zróbmy to wyżej. Poszalejmy. Żeby go pociągnąć tutaj trochę dalej, to właśnie idąc górą, polećmy z fiolecikiem. Tylko najpierw się trochę otrzepmy. I nakładam go od zewnętrznego kącika. To sama sytuacja, jak otrzepiemy mocno, to już nic się nam nie nakłada. Po prostu najlepiej go chyba tak, wiecie, wdziabać w tą powiekę i dopiero później tak naprawdę to blendować. Jak się zaczyna trochę ten cień blendować, to widzę, że się robią takie przejścia i w niektórych partiach ten cień się odkleja od powieki. Może to być spowodowane tym, że po prostu tutaj gorzej była przypudrowana baza, czyli ten korektor. Bo widzę, że tutaj wreszcie cieni, wreszcie blendowania nie widać jakichś takich, wiecie, ubytków. Także może być to kwestia właśnie tego. Ale generalnie spoko to wygląda. Odetnijmy sobie delikatny cut crease na samej górze. Cień już zastygł. Nie zastyga tak, wiecie, bardzo ściągająco. I odcinam samą górę na środku. Przejdźmy. Wiecie do czego, nie? Staram się nie dojeżdżać do samego tego cut crease, tylko trochę poniżej. Jaka błyskotka. No powiem wam, jak to się błyszczy. Uczucie na powiekach jest takie bardzo mokre, ale pewnie to zaraz zastygnie. Tak jak właśnie na ręce, że później nie będzie nie do zmycia. Teraz sięgnę po ten jasny odcień na bardzo precyzyjny pędzelek i nałożę ten cień w kąciku, a przynajmniej spróbuję, bo widzę, że coś się nie chce kleić. Średni efekt daje. Widzę, że mi się trochę robią takie zagniecenia na tym cieniu płynnym, także może postaram się trochę dołożyć, żeby, wiecie, to była taka płachta ładna. Chyba musimy to wysuszyć. Przy okazji zmiećmy sobie baking, który już prawie cały mi zszedł. I przejdźmy do rozświetlacza w wersji z przymkniętymi powiekami. I to jest Wibo Royal Shimmer. Też bardzo ładny rozświetlacz, którego dosyć długo nie używałam, ale się okazuje, że nie mam za dużo rozświetlaczy takich rossmannowych, ale patrzcie, jak on się świeci. Pięknie.
No, ładny efekt to daje. Zobaczmy cień. Dalej się trochę niestety odkłada, ale przy drugiej warstwie widzę, że jest delikatnie lepiej. Przejdźmy do maskary. Maskara Eveline Celebrities, moja ulubiona maskara. Okej, tak to wygląda. Widzę, że bateria mi się wyczerpuje, także przejdźmy już ku końcowi. Ulubiona pomadka, seria pomadek Maybelline Super Stay Matte Ink. Ja mam kolor 80 Ruler. Niestety nie mam za dużo, to wzięłam, także musi się wpasować. Okej, pomadka już na ustach. Tak ona mniej więcej się prezentuje. Jest bardzo trwała, ale to już chyba wszyscy wiedzą, pomadka kultowa. Przejdźmy do setting spraya. Oczywiście, jak zawsze polecam Wam ten, to jest mój ulubiony setting spray, ale jeszcze skupmy się na chwilę na tym z Wibo Mood Glow Babe Spray. Bardzo dużo się go wylewa. Jest taki niezbyt delikatny, ale myślę, że będzie działać. Nie jest tak tragicznie. No dobra, i to by był dzisiejszy film. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, na jakie kosmetyki się tam czaicie na promocji w Rossmannie. A ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli film Wam się podobał, to pamiętajcie o pozostawieniu subskrypcji na dole i zostawieniu łapki w górę. A ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!